Mario! Protect me! Napisałbym kapitanowi, żebyśmy grali Inferno, ale niestety faceit jest taki super, że czat drużynowy nie działa. Dobra, dobry skin, wygrana, słaby skin, przegrana, klik. Odwrócona psychologia, pamiętajcie, odwrócona psychologia, łeb do góry. A! O k***a, ale bym strollował. I throw antenna after smoke, just tell me. Jeszcze przypominam, że na moich streamach do zgarnięcia jest ta oto kostka. Oprócz tego używając mojego kodziku masz te skinki do wygrania, braciak. Jedna wpłata, jedna wpłata pozwala ci wziąć udział we wszystkich, a w puli jest 1000 zł ponad, braciak. No ależ rozjazd, dobrze. Close. Nice, nice. Kurwa! Ile ten drugi dostał? Jaki on miał nick? Ten Rec dostał 25 w jednym, to jak? Sponsorem dzisiejszego odcinka, braciak, jest PIRATESWAP, na której możesz sprzedawać, kupować i ulepszać swoje przedmioty. W jaki sposób, braciak? Na przykładowo, jakbym chciał sobie swojego Tiger Tootha ulepszyć, skusiłbym się na tego oto motylka pięknego. Klikam sobie, dodaję sobie cyk tu i muszę dopłacić 5 stóweczek. Ale, braciak, z moim kodzikiem plus 35% premii, klikasz sobie, wpisujesz DamcioZD. Musiałbym wpłacić tylko 370 ziko, żeby mi dodało 500 ziko, którego potrzebuję, żeby wymienić mojego Tiger Tootha na pięknego motylka. Strona przede wszystkim jest w 100% bezpieczna. Zobacz, nawet pan Izak wąsem ręczy. Dobra, przy okazji sobie wybierzemy tego skina, którego rozdamy na urodzinkach. Dobra, co mu... Digielka, tak? Digielka, w sumie digielka nie ma. Do tego, z naklejkami czy bez? Słucham. Dobra, daję bez tego, bez. Dobra, dobra, widzę, że się zgadzamy. Zobacz, stateczek wypływa ze stacji już i zaraz będzie. Widzieliście jak szybko? Łapu, capu i po strachu, dzięki.
Rotate, rotate, stay alive.
Try, try.
Last guy
Kurwa, ja tu nic nie widzę na dobrą sprawę, nie?
More mid, he's pushing short. Watching long right now.
Wait for me.
Mario! Aj, ale dobrze to zagrałem, ale I'm zawiódł.
One Go away, go away, go away, go away. Push A, push A, push A. Nice.
Kurwa, rzucaj się! Ty kurwo biegająca, nie? No i ten Tenrek miał... On mnie na pistolce. I rzeczywiście 5 zrobił fragów, mając... Ciekawe, czy konto kupił. Ej, gość kupił konto według mnie. Zobacz to. Zabieram was do Holandii na mapę Ancient, gdzie Tarzany biegają po drzewach.
Two guys Xbox. I have smoke and death.
Default. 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 Main. Donut main and Xbox.
Nie bij, tato! Protect me! Easy! <laughs> 3 TB. Nie! A! Out! Czemu jestem sam? Two out more. Yeah, smoke.
Cave tunnel. Cave.
Dwóch by odciął tym smokiem, odciąłby dwóch. Ej, co to za lagi? Ej, Tomek, włącz ta. Czemu mnie teleportuje? Co ty kurwa robisz? Nic nieznaczące fragi. Take grenade, I pick main A for info, okay? You can stack B.
Okay.
Main A. No.
Okay.
I on biegnie, digi dong i mi da takiego heada, nie? Push, push, push ramp!
One more close. Be clear.
Nie. No i chuj.
Last.
Orange, can you boost me on the mid?
No, I got good spawn and I can have it. I cannot.
Niestety. Próbowałem, tak? Long one. Nie wiem, czemu ja muszę dostawać, ale miałem zbyt duże szczęście. No chociaż nie mogę tak powiedzieć, że miałem zbyt duże szczęście od teammateów, przecież ja dostałem non-stop retardów.
One back.
Rudych trzeba bić po łbach, pamiętajcie.
Okay, pushing.
Patrz, oni się boostać nie potrafią.
Maybe ramp pushed, maybe ramp pushed.
Yeah, he's heaven. Ten gadał, ten coś tam próbował, a tych dwóch troli, co ty kurwa w piździe mają, wszystkich obwiniają, biegną mida jak oszołomy i za zerówę się wydupcają tam. Wyjebali się na midzie 5 razy, my wydupcyliśmy się na B raz, a oni o, nice behold. No przecież to jest typowe kurwa.